Zachęcamy do subskrybowania kanału Twojej Telewizji Morskiej.
Sinice po raz kolejny przypomniały o sobie nad polskim morzem. W ostatnich dniach na wielu kąpieliskach wzdłuż wybrzeża pojawiają się czerwone flagi. To efekt zakwitu tych mikroskopijnych organizmów, które są groźne dla zdrowia człowieka.
Na niektórych bałtyckich kąpieliskach, na przykład w Łebie, powiewa czerwona flaga, co oznacza zakaz wchodzenia do wody. Winne są sinice, które zakwitają m.in. pod wpływem wysokich temperatur i braku opadów.
Dopiero co tu przyszedłem i właśnie z takim zamiarem, żeby się wykąpać, ale niestety widzę czerwona flaga. Już dostałem ostrzeżenie od ratownika, że dzisiaj niestety raczej się nie wykąpiemy.
Nie wszyscy plażowicze stosują się jednak do zakazu.
Co możemy zauważyć po mojej lewej stronie, na plaży niestrzeżonej mamy całkiem sporo osób, które korzystają z kąpieli. Także nie wszyscy się dostosowali do zaleceń, które tutaj są wydane przez Sanepid.
Są też turyści, którzy przestrzegają zakazu i mają inne pomysły na korzystanie z wakacyjnych przyjemności.
Wszystko oprócz wchodzenia do wody. Nie można to nie można i nie wchodzimy.
Opalać się, patrzeć na ładne dziewczyny.
Ja generalnie nie lubię długo leżeć, więc zaraz mnie nosi i ja to sobie spaceruję, nie? Ale są ludzie, którzy książka, telefon, coś tam się zawsze znajdzie.
Na pewno będziemy plażować, opalać się, a popływać sobie pójdziemy na basenik tutaj.
Podczas intensywnego zakwitu sinice wytwarzają toksyny, które mogą być szkodliwe dla ludzi i zwierząt.
No nie boję się, stoję w wodzie, także co mam się bać? No dzieci się bawią, kąpią, najwyżej będą miały wymioty albo coś i tyle no. Przeżyją.
Zatrucie jakieś, biegunka i takie. Biegunka chyba, no bo tak to słyszę, mówię, no ja nie wiem.
Kąpiel w wodzie, w której kwitną sinice, może objawić się tym, że mamy problemy żołądkowe, dolegliwości ze strony układu pokarmowego, wysypki skórne, podrażnienia. Także jest to woda nie jest zdatna do kąpieli.
Sytuacja na pomorskich kąpieliskach jest dynamiczna i zmienia się z dnia na dzień.
Wszystko zależy od sytuacji, jaka panuje. Jeżeli będzie troszkę większy wiatr, będzie większe falowanie. Być może te sinice nam tutaj stąd rozmyje. Na tą chwilę nie jestem w stanie powiedzieć, jak długo ta sytuacja potrwa.
Aktualne informacje na temat jakości wody i obowiązujących zakazów można znaleźć na stronie serwisu kąpielowego. Sanepid codziennie aktualizuje dane na podstawie pomiarów i obserwacji.